Dzisiaj nagrywam W W C. Zadziałało, patrzcie.
Nie, ja tak nie mogę żyć!
Idę do pana Krowy. Nie, no do pana Krowy zobaczyć, jak tam u niego, czy dam nam misję.
Pogadamy później.
Ściszę trochę. Dobra, idziemy.
Julius de Walt, prawnik?
Tu.
Tak jak mówiłam, dłużej nie będę czekać. Potrzebuję pieniędzy.
O, skąd to wzięliście?
Z naszego muzeum. Misterna robota, co?
Cześć, Kawinia. Mam dla ciebie zadanie. Musisz pokazać swoim widzom całe miasto.
A, księga rymowanek na każdą okazję.
Ale ja już pokazywałem.
Zabawna książka.
No to pokaż im tajne bazy.
I jest w niej kilka niezłych rad.
Co, nie możesz?
Weź ją.
Dobra, pokażę im.
Weź ją sobie na drogę.
Widzicie, słyszeliście tego pana Krowia, ja go nie
<laughs>
No dzięki.
cierpię. Daje mi różne zadania.
Czyli wszystko umie pan przygotować?
W ogóle wnerwiam się, że on...
Tak, tylko niektóre rzeczy są czasochłonne, jak ta waza.
że go stworzyłem. Bo na początku myślałem, że on będzie spokój, będzie pilnował mojej wielkiej bazy, ale się zbuntował i teraz, teraz mi daje zadania.
Na kiedy ją chcecie? Za godzinę? To niewykonalne. Ale mam coś innego, co się nada. To moja pierwsza próba.
Tam jest puste piętro.
Pamiętam minę Erika, gdy to zobaczył.
Idziemy tu na górę.
<laughs> Własnym oczom nie mógł uwierzyć.
Możemy pożyczyć?
Nie.
Dobra.
Możecie wziąć.
Idziemy.
Dziękuję.
Nie ma za co.
I pierwsza tajna baza to gdzieś w kierunku tu. Idziemy do mojej tajnej bazy, czyli w świecie W W C! Więc idziemy. Dobra, jesteśmy. Musimy przeskoczyć murek, lecz to jest nielegalne, ale...
Mają ciepło. A ja jestem mokry. Idzie!
Więc...
Sal!
Co ci się stało?
Idziemy. Tu, tu, tu.
Długa historia.
E, szedłeś za Lucią?
Tu.
Zerwała się. Przepraszam, to moja wina.
Tu. I czekaliście i ostatnio mi nie zadziała.
Jeśli zrobiłeś wszystko, by wykonać zadanie, za niepowodzenie na pewno cię nie zganią.
Dopiero dzisiaj mi zadziałało, więc idziemy do tajnej bazy, która jest
Co, rymowanki na